Badania naukowe odkryły coś fascynującego na dnie południowego Atlantyku. Starożytne skały lawowe magazynują ogromne ilości dwutlenku węgla, nawet 40 razy więcej niż inne znane skały oceaniczne. Te skały, zwane brekcją lawową, powstają z osuwisk podwodnych gór. Ich porowata struktura pozwala wodzie morskiej przenikać przez nie przez miliony lat. To prowadzi do wiązania rozpuszczonego CO₂ w postaci minerałów węglanowych. Te procesy trwały przez co najmniej 42 miliony lat. To znacznie dłużej niż w innych znanych strukturach DNA oceanu. Te podwodne rezerwuary mogą zrównoważyć 20 do 100% emisji CO₂ z aktywności wulkanicznej. Odkrycia te zmieniają nasze rozumienie długoterminowego cyklu węgla na Ziemi. Pokazują, że podziemne skały mogą odgrywać kluczową rolę w regulacji klimatu w skali geologicznej.